Zdarzyło ci się kiedyś zjeść cały obiad i nagle uświadomić sobie, że nie pamiętasz, jak smakował? Albo prowadzić samochód, zaparkować i pomyśleć, ej, jak ja się tu w ogóle znalazłem? Jeśli tak, to gratulacje. Właśnie doświadczyłeś trybu autopilota, a to, mój drogi mózgowy wędrowcze, oznacza, że wcale nie byłeś tu i teraz. Ale spokojnie, dzisiaj pokażę Ci 5 prostych ćwiczeń, które potrafią zmienić Twój sposób myślenia. Zostań do końca, bo ćwiczenie numer 5 to mój absolutny game changer. Witaj na kanale. Tu rozmawiamy o rozwoju osobistym, świadomym życiu i pracy nad sobą, bez zbędnej presji, ale też bez lania wody. Dzisiaj weźmiemy na warsztat temat, który dotyczy dosłownie każdego: obecność w chwili obecnej. Bo większość z nas żyje jak przeglądarka z 50 otwartymi kartami. Przyszłość, planowanie, martwienie się, co będzie jutro, przeszłość, rozkminy, wyrzuty, replay w głowie po 10 razy. A życie dzieje się tylko tu i teraz, i właśnie w tym momencie masz największą moc. Ćwiczenie pierwsze. Zmysłowy skan chwili. To jedno z najprostszych, ale też najbardziej skutecznych ćwiczeń. W dowolnym momencie dnia po prostu zatrzymaj się i zapytaj, co widzę? Na przykład kolor ściany, ruch liści, minę kolegi z pracy, który udaje, że pracuje. Co słyszę? Szum komputera, śpiew ptaków, może twój własny burczący brzuch. Co czuję fizycznie? Temperatura powietrza, ciężar stóp na ziemi. Co czuję emocjonalnie? Spokój, irytacja, ekscytacja. Co czuję węchem lub smakiem? Zapach kawy, posmak porannej herbaty. Kiedy przechodzisz przez te zmysły, wracasz do swojego ciała, a nie do gonitwy myśli. Protip, zrób to teraz. Tak, właśnie teraz. Ćwiczenie drugie. Oddech. Oddychasz według schematu. 4 sekundy wdech, 4 sekundy zatrzymanie, 4 sekundy wydech, 4 sekundy pauza. Powtarzaj przez minutę. To działa jak przycisk reset w twoim mózgu. Najlepsze? Możesz to robić wszędzie, w windzie, w autobusie, a nawet na spotkaniu z teściową. Tylko wtedy uważaj, żeby nie wyglądało, jakbyś się przygotowywał do biegu na 100 metrów. Ćwiczenie trzecie. 60 sekund na kartce. Masz minutę? Weź kartkę i dokończ zdanie. W tej chwili czuję się. I zapisz to. Bez oceniania, bez poprawiania. To nie ma być poezja ani wpis na Instagram. Chodzi o to, żeby się zatrzymać i zauważyć. Hej, ja tu jestem. Bonus. Jeśli robisz to regularnie, uspokajasz umysł i nabierasz dystansu do emocji. Ćwiczenie czwarte. Uważny spacer. Nie, nie chodzi o bieganie z podcastem w uszach. Po prostu wyjdź na spacer, bez telefonu. Skup się na krokach, dźwiękach, świetle. Nawet 5 minut dziennie pozwala twojemu mózgowi przestawić się z trybu myślenia na tryb obecności. To jak przyjemna kąpiel z bąbelkami dla twojej głowy, bez rachunku za wodę.
Ćwiczenie piąte. Stop, nazwij, wybierz. Masz nawracające myśli typu: a co jeśli, co będzie gdy? Spróbuj tego. Stop, zatrzymaj się, chociaż na sekundę. Nazwij, powiedz sobie, to tylko myśl, a nie fakt. Wybierz, skup się na tym, co jest realne tu i teraz. To ćwiczenie naprawdę wyrywa cię z lęków i wrzuca z powrotem do rzeczywistości. Dla mnie był to moment przełomowy. Serio. Które z tych ćwiczeń dziś wypróbujesz? Daj znać w komentarzu. Uwielbiam czytać, co działa u innych. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę i suba. Dzięki temu YouTube pokaże go kolejnym osobom, które właśnie tego potrzebują. I pamiętaj, najważniejsza chwila w Twoim życiu to ta, która trwa właśnie teraz. Więc weź głęboki wdech i wróć do siebie.